Witajcie, widzowie, na kanale Somsiad and Somsiad News. Tak jak co tydzień opowiem sobie o wydarzeniach z ostatniego tygodnia na giełdzie oraz prognozach na nadchodzący tydzień. Tutaj zaczynając od US 500, no to jak mogliście zauważyć, ono bije obecnie swoje rekordy, aczkolwiek ja tutaj dość sceptycznie do tego podchodzę, ze względu na to, że to jest lekko teraz takie napompowane, ze względu na to, że sytuacja na świecie się nieco bardziej uspokoiła oraz ta gospodarka amerykańska zdaje się nieco lepiej sobie radzić, ale tutaj jeśli jakiś gorszy raport się przydarzy albo jakiś konflikt się zaostrzy lub eskalacja będzie, bym się spodziewał jakiegoś większego spadku, myślę nawet do poziomu tego 600. Póki co na nadchodzący tydzień myślę, że utrzyma się na podobnym poziomie, co jest obecnie, ewentualnie z możliwością na jakieś lekkie wzrosty. Tutaj przechodząc do naszego pierwszego surowca, jakim jest oil WTI, no tutaj mogliście zobaczyć ten znaczący spadek z tych wyżyn z jeszcze ostatniego tygodnia. Obecnie utrzymuje się on właśnie w tym przedziale 64-65, to jest z próbami wejścia na 66, aczkolwiek tutaj trzeba zauważyć, że właśnie ta gospodarka amerykańska, która dość się bardziej trochę napędziła w obecnym czasie, oraz raport, który pokazał, że zapasy ogólnie benzyny, ropy, destylatów się zmniejszyły, może nam sugerować, że w nadchodzącym tygodniu będą jakieś wzrosty dotyczące ropy naftowej. Tutaj także należy przyjrzeć się tego, co obecnie robi OPEC, który chce zwiększyć produkcję ropy naftowej, co wiecie, kontruje lekko ze sobą, aczkolwiek myślę, że ropa powinna utrzymać się mniej więcej na tym pułapie, co jest obecnie. Jakieś ewentualne większe ruchy, przebicie progu 66,50 może nam sugerować dalsze wzrosty nawet do 68. Ja tutaj raczej aż takich rzeczy bym nie spekulował na nadchodzący tydzień, aczkolwiek trzeba to zawsze mieć pod uwagę. Istnieje także możliwość spadku ponownie do poziomu 60, ze względu na to, że jeśli amerykańska gospodarka na przykład by spowolniła, a OPEC wciąż zwiększy wydobycie, jak najbardziej otwiera nam się znowu ta możliwość spadku do poziomu 60, nawet do tego 58, co było dolną granicą ostatnio. Naszym drugim surowcem jest nadgaz. No tutaj mogliście zauważyć, że po rolowaniu cena drastycznie spadała. Tutaj po raporcie spada, próbowała nawet przebić ten próg 3400, aczkolwiek tutaj, jak tutaj widać po wykresie, rynek zmienił się w taki typowo bullish, który właśnie mimo wszystkich takich pozytywnych rzeczy, które by wpływały, że cena nadgazu spada, on wybił się tutaj około te 300 pipsów do poziomu 3730. No powiem wam tak, ja spodziewam się tutaj otwarcia w poniedziałek na dość wyższym poziomie, myślę nawet 3800, 3850. Jeśli się na takim otworzy, osobiście zagram na spadki, aczkolwiek tutaj niczego nie możemy być pewni. Nie spodziewałbym się raczej tej powrotu do poziomu 4.0, 4.1, ze względu na to, że ten taki nadgaz jest takim sezonowym surowcem trochę, który właśnie w takich okresach idzie nieco w górę ze względu na większe zużycie prądu, a później kiedy się to uspokaja, ta cena drastycznie spada nawet do takiego poziomu jak 2,0 powiedzmy, więc tutaj miejcie to pod uwagę. Póki co, tak jak powiedziałem, ja spodziewam się, że otworzy się nieco wyżej i będę grał na spadki, jeśli tak będzie. Teoretycznie możliwe są spadki jeszcze niżej, nawet do przebicia tego poziomu 3,4, ale na razie się na to aż tak bardzo nie zapowiada. Tylko pamiętajcie, że to może tak wyglądać tak jak ostatnio, że tutaj powiedzmy w tym okresie, tutaj no 4 dni spadł o 600 pipsów, takie coś też może się wydarzyć, aczkolwiek to jest takie wydarzenie, które właśnie nie dość, że raporty, to rynek musi się ze sobą zgrać, żeby spowodować aż tak duży spadek w jednym momencie. Naszym następnym surowcem jest kakao, które też jest takie typowo bullish obecnie, ze względu na to, że zapasy w magazynach kakao zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i właśnie w tych miejscach, gdzie jest produkowane, czy głównie w krajach afrykańskich, zwiększają się. Głównie tu wciąż chodzi o te problemy logistyczne oraz właśnie ten typowo bullish market. Gdyby to zostało tak bardziej rozwiązane i te dostawy byłyby nieco bardziej płynne, myślę, że tutaj kakao by na spokojnie zeszło do poziomu 7,5, aczkolwiek póki co widzieliśmy, że przebiło poziom 9000, tutaj nawet było no prawie 9300 na otwarciu, ale spodziewam się, że w poniedziałek, jak się zależy od poziomu otwarcia, może ponownie próbować przebić próg 9000 i jakiś retest, ewentualnie nawet powrót do poziomu tutaj wcześniejszego, tylko prawie 9,5. Jeśli będzie tendencja spadkowa, myślę jak najbardziej powrót do tego poziomu 8000 wręcz z możliwymi dalszymi spadkami. Następnym surowcem jest złoto, no, którym już od tygodni Wam powtarzam, że było napompowane. Obecnie jest ten poziom poniżej już 3300, 3270 dokładniej. I jeśli sytuacja na świecie dalej będzie na tyle spokojna, gospodarka Stanów Zjednoczonych będzie się dalej rozwijać, myślę, że złoto będzie dalej traciło na wartości, jednak obecnie po tak dużym spadku ono będzie bardzo podatne na wszelkiego rodzaju eskalację konfliktów i będzie możliwość powrotu do 3350. Póki co, jeśli nic takiego się nie wydarzy, będzie podobny poziom lub trochę nieznaczne spadki, ale obecnie trochę te złoto wygląda ryzykownie, ponieważ jakiegoś tutaj większego retestu nie ma. Widzimy tutaj, że przełamało ten punkt jednego z oporów. Tutaj następnie będzie 3250 ta okolica, która może, jeśli zostanie przebita, może nam spowodować nawet spadki tutaj do tych poziomów 300. Następujący tydzień nie wydaje mi się, że będzie aż tak intensywny. Zobaczymy, jak ta sytuacja będzie wyglądać. Pamiętajcie, śledźcie wiadomości, te wszystkie newsy, co się dzieje na świecie, ponieważ to bardzo mocno może wpłynąć na złoto. Naszym ostatnim surowcem jest cukier. No tutaj, jak mogliście zauważyć, ostatni tydzień był nieco bardziej taki, wiecie, spokojny. Można było sobie tutaj na spokojnie po 10-15 pipsów parę razy dorobić. Na następny tydzień co będzie? Spodziewam się tej próby przebicia tego progu 17, żeby wrócić na taki trend wzrostowy, który był wcześniej, aczkolwiek cukier jest dość spokojnym surowcem, tutaj są ruchy dosłownie pół pipsa dziennie, więc to jest dość powolny surowiec. On ma swoje momenty, kiedy nagle tutaj w parę godzin potrafi sobie wzrosnąć o 0,6, ale jest zazwyczaj spokojny. Ja tutaj doradzam zawsze te 10-15 pipsów sobie dorobić i po prostu zamknąć pozycję, bo to nigdy nie wiadomo, co się stanie, czy nagle po takim wzroście za parę godzin nie jesteście na stracie. Dlatego następny tydzień myślę podobny pułap cenowy z możliwością próby przebicia progu 17, aczkolwiek jakichś większych ruchów tutaj się nie spodziewam.
Dobrze, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tutaj przypominam, że granie na giełdzie wiąże się z dużym ryzykiem, a to, czym ja się z wami dzielę, to są tylko moje osobiste spekulacje, prognozy oparte na mojej wiedzy, tutaj doświadczeniu oraz na raportach, które sobie czytam. Oczywiście one nie zawsze się sprawdzają, dlatego pamiętajcie, na bieżąco śledźcie wiadomości i sami je też weryfikujcie, uczcie się. Dziś był z wami Sąsiad, żegnajcie.